Szczotka z twardym włosiem posłuży nam przy ciemieniusze. I teraz o co chodzi z tą ciemieniuchą? Czym ona tak właściwie jest? O, poczekajcie. Tutaj macie zdjęcia ciemieniuchy. Zobaczcie, na głowie, ale też na brwiach, bo ta ciemieniucha również może pojawić się na brwiach. I teraz jak sobie z nią poradzić? Owszem, można kupić preparaty, które przewidział producent, tak, do ciemieniuchy. Czyli na ciemieniuchę możemy użyć preparatów, które przewidział producent, natomiast możemy też użyć naszych domowych sposobów i ja już widziałam, że pojawiła się właśnie odpowiedź prawidłowa, co tutaj zrobić. Słuchajcie, w ogóle zanim przejdziemy sobie do tego, co zrobić, no to jak to się dzieje, że ta ciemieniucha wychodzi? Hmm? Po prostu gruczoły łojotokowe są jeszcze niedojrzałe, więc wychodzenie ciemieniuchy, pojawianie się ciemieniuchy jest to kwestia niedojrzałości skóry głowy, w ogóle skóry, bo tak jak powiedziałam, ciemieniucha również może pojawić się na brwiach. Hmm? No i właśnie, do kiedy? Do szóstego miesiąca życia, tak? Może też być tak, że my ją wytępimy, a ona zaraz znowu się pojawi, także trochę zabawy może z nią być. Co robimy? Myję sobie głowę dziecka, zaraz powiemy sobie o kąpieli, wysuszam tą główkę, nakładam olej ze słodkich migdałów, tak? Wcieram, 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 naciągam czapeczkę na takie dziesięć piętnaście minut, no bo jest ten olej, więc ja chcę, żeby ten olej dobrze się wchłonął w tą skórę głowy. A absolutnie w domu dziecko czapek nie nosi, tylko właśnie do tego oleju, dobra? Tu żebyśmy miały jasność, mieli, bo widziałam tam, że tata też jest i tata dobrze odpowiedział nawet. Następnie ściągamy czapę, chwytamy za szczotkę z twardym włosiem. Ja niestety yy, nie mam tutaj szczotki z twardym włosiem, więc pokażę na tej miękkiej. I wycieramy. Uwaga, przełączam się na duży ekran. Hop. I wycieramy pod włos. Ok? Hop, hop. Pod włos mocniej przykładając ją, przyciskając ją troszeczkę do głowy, ok?
Bo my mamy, słuchajcie, taką tendencję, że my te dzieci głasiamy, głasiamy, kiziamy, kiziamy, ale żeby właśnie z tą ciemieniuchą sobie poradzić, no to musimy to zrobić, słuchajcie, konkretnie. Ok? Dobra. Czego nie można robić? No to nie można jej zdrapywać. A zobaczcie, te płaty czasem kuszą, nie? Żeby po prostu je sobie tak pyk podważyć. No niestety, e, niestety nie da rady. Olej ze słodkich migdałów w ogóle Wam się przyda do pielęgnacji, tak? Do kąpieli też, o patrzcie, już powiedziałam, czy będziemy kąpać dzidziusia, ale zaraz sobie do tej kąpieli przejdziemy. Olej ze słodkich migdałów, nim też, jak jeszcze jesteście w ciąży, to pamiętajcie, że możecie zastosować go również do masażu krocza, jeśli taki będziecie um, wykonywać. Jak sobie poradzić z brwiami? No, na brwiach nie będziemy, brwi nie będziemy traktować szczotką z twardym włosiem. Też oczywiście użyjemy olej, czyli tutaj sobie nakładam, pyk, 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 pyk. I teraz zobaczcie, wyczesuję sobie na przykład tym patyczkiem, albo biorę płatek higieniczny i płatkiem higienicznym, też pod włos. Czasem też na czułku może się pojawić taka skorupa, to też natłuszczamy i wtedy płatkiem higienicznym sobie tą skórkę ściągamy. Ok? Na uszkach też może wyjść ciemieniuszka, to dokładnie to samo postępowanie. Mhm. Tak, i tutaj macie, możecie sobie zrobić zdjęcie. Tutaj macie właśnie wypisane te podstawowe rzeczy, o których powiedziałam.